No hej, z tej strony Andrzej. W tym odcinku opowiem Wam pokrótce, w jaki sposób dobierać pamięć do swojego laptopa, w jaki sposób, ponieważ wiadomo, że w sklepach mamy wiele typów pamięci komputerowej i czasami nie wiemy, jaki wybrać akurat do konkretnego modelu. Jeżeli wybierzemy źle, to ta pamięć nie będzie dobrze działała. Pokażę Wam prosty sposób. Ja używam programu o nazwie C P U kreska Z. Ten program możecie ściągnąć ze strony internetowej w w w kropka c p u i d kropka com. Jest to program bezpłatny, możecie używać komercyjnie, możecie używać w domu. I teraz przechodzimy na zakładkę Memory i widzimy typ pamięci, jest to tak zwany D D R trzy. I tutaj mamy pojemność tej pamięci. Pojemność nas akurat na razie nie interesuje. Tutaj mamy bardzo ważną sprawę, jest to tak zwana częstotliwość pamięci i w tym wypadku wychodzi to pięćset trzydzieści dwa megaherce. Teraz, co jest jeszcze bardzo ważne, musimy zawsze wiedzieć dokładnie, jak posie-, jaki nasz laptop obsługuje typ pamięci. W tym wypadku u mnie jest to, mój laptop to jest Lenovo G pięćset sześćdziesiąt. Musiałbym najpierw sprawdzić w manualu, to jest instrukcja, którą dostajecie w momencie, kiedy kupujecie, otwieracie pudełko, macie taką instrukcję. Ja ją sobie ściągnąłem, żeby widzieć ją ze swojego, żeby otwierać ją w postaci P D F-u. I mamy takie coś jak specyfikacje. I teraz, jeżeli, jeżeli zejdziecie troszeczkę na dół, to widzicie tutaj, jaki macie procesor. Oczywiście są różnego rodzaju podtypy tego G pięćset sześćdziesiąt i ja akurat posiadam ten procesor czterysta trzydzieści M. Jeżeli, jeżeli nie, by, nie bylibyście pewni, co posiadacie, to tu widać czterysta trzydzieści M, prawda? M czterysta trzydzieści, M czterysta trzydzieści, prawda? I teraz naszą, naszą bardzo ważną sprawą, jak dobierać pamięć, widzimy, jak możemy skonfigurować. Możemy kupić jeden moduł pamięci, czyli jedną taką kostkę i jeden giga. I tutaj mamy jaki typ D D R trzy, czyli to, co mówiłem na wstępie, typ jest bardzo ważny, D D R trzy, nie można kupić D D R dwa lub innego, bo nie będzie chodziło. I tutaj maksymalna prędkość. W tym wypadku w moim laptopie jest to tysiąc sześćdziesiąt sześć, czasami jest to tysiąc sześćset, zależy od, od laptopa, czy jest czasami tak jak tutaj u mnie standardowo ja dostałem z tym laptopem pięćset trzydzieści trzy, widzimy, że jest to mało. Dlaczego mało? Ponieważ ten procesor I pięćset, y, i pięć akurat w tym wypadku mój czterysta trzydzieści. Bardzo ważna, y, tutaj on obsługuje pamięci D D R trzy tysiąc sześćdziesiąt sześć, czyli w tym momencie moja pamięć jest wolniejsza niż mój procesor. Czyli to tak jakby można powiedzieć, e, procesor to jest taka duża rura, mm, która przewodzi wodę, a pamięć jest w tym wypadku jej średnica rury pamięci na przykład, e, która przewodzi woda, to jest nasza, nasze dane. Ona jest trzy, dwa razy mniejszy, więc tak naprawdę tracimy. No, y, i teraz, y, wybieramy, więc tak, możemy zainstalować jeden moduł jeden giga, dwa moduły po jeden giga, czyli będziemy mieli dwa giga, e, jeden moduł jeden giga plus jeden moduł dwa giga, różnego rodzaju konfigura-, e, konfiguracje. Mm, I na przykład, y, ja teraz sobie zamówiłem pamięć, y, która to będą dwa moduły po, y, cztery gigabajty z prędkością D D R trzy. I teraz Wam pokażę, w jaki sposób szukać tej pamięci. Więc tak, otwieramy na przykład, e, przykładowy sklep. Ja, ja używam Amazon, możecie znaleźć, e, możecie kupić to na Allegro lub różnego rodzaju w normalnych sklepach komputerowych i wpisujecie, e, D D R trzy i w tym wypadku tysiąc sześćdziesiąt sześć. I tutaj macie kategorię komputery i akcesoria i, e, macie różnego rodzaju, o i macie tutaj na przykład, y, różnego rodzaju firmy, prawda? Ja sobie zamówiłem, y, akurat Corsair, bo jest to bardzo dobra firma. E, i teraz widzicie, mam wiele różnego rodzaju pamięci. I teraz trzeba zwracać uwagę na te liczby, prawda? I teraz tak, widzimy, że tutaj mamy nazwę firmy, tutaj mamy nazwę firmy, tutaj tam taką, jak to się mówi, y, jej dokładną, szczegółową nazwę. Tutaj mamy mm, pojemność, czyli w tym wypadku jest to osiem gigabajtów, e, czyli w tym wypadku to osiem gigabajtów uzyskujemy poprzez dwa moduły po cztery gigabajty. Jest to pamięć D D R o prędkości, tu widzimy tysiąc trzysta trzydzieści trzy. Jeżeli byśmy otworzyli manual, my mamy tysiąc sześćdziesiąt sześć max, więc musimy dobrać tysiąc sześćdziesiąt sześć. Więc tutaj widzimy, ale tutaj jest napisane coś ciekawego, że jest to dla Apple iMac, czyli dla ludzi, którzy posiadają, y, komputery, laptop Macintosh, prawda? Więc musimy szukać dalej. Więc patrzymy, patrzymy. O, tutaj mamy ciekawe. Mamy tak, Corsair Memory, czyli pamięć k-, firmy Corsair. Mamy osiem gigabajtów i mamy prędkość tysiąc sześćdziesiąt sześć, czyli ta, która nas interesuje. Jest to typ pamięci D D R trzy, więc w tym momencie widzimy, że jest to właśnie pamięć, która pasuje do naszego komputera.
I kosztuje na przykład w tym wypadku trzydzieści cztery funty. Tutaj mamy inny obrazek pokazujący, w jaki sposób, ym, włożyć tą pamięć do laptopa, bo, y, trzeba zaznaczyć, że pamięć do laptopa jest dużo mniejsza od pamięci do zwykłego komputera, y, desktopowego. Y, I widzimy, jak tu się wkłada. Jest to bardzo prosty proces, ale tak jak mówię, najważniejszy, najważniejsze, najważniejsze jest dobrać dobrą pamięć. Więc, y, to wszystko w tym odcinku. Y, Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę zostawcie w komentarzach. Chętnie udzielę na nie odpowiedzi, jeżeli będę umiał. No to cześć.